Kontynuujemy siedemnastą kolejkę Ekstraligi. Kontynuujemy niedzielę z siedemnastą kolejką Ekstraligi. Zaczęła się ona naprawdę wybornie od spotkania Czarnych Sosnowiec z S M S-em Łódź, wygranego w dramatycznych okolicznościach przez S M S trzy do dwóch. Bardzo ważny mecz w kontekście mistrzostwa naszej ligi. No i liczymy na nie mniejsze emocje tutaj w Krakowie. Akurat wyszło nam słońce tuż przed rozpoczęciem spotkania pomiędzy gospodyniami, a więc A Z S-em U J Kraków, a drużyną Sportisu K K P Bydgoszcz. W bramce Natalia Piątek, następnie od lewej Weronika Andrzejewska, Daria Sokołowska, Wiktoria Helińska, kapitan zespołu, oraz Glinka Agnieszka. Następnie w pomocy mamy Aleksandrę Sudyk oraz Martynę Boguszyńską. Przed nimi Paulina Oleksiak, na skrzydłach Aleksandra Stasiak oraz Aleksandra Witczak i na szpicy ustawiona Edyta Sobczyk. Tak?
A jeżeli chodzi o gospodynię dzisiejszego spotkania, to e, tak jak już wspomniałeś, e, z numerem siedem na samej e, górze Aleksandra Nieciąg, później od lewej e, Natalia Wróbel, Agnieszka Deruś, e, Natalia Sitarz, e, Weronika Wójcik, troszeczkę pod nimi e, Zuzanna Maronde i w bloku defensywnym e, Małgorzata Bartosiewicz, Weronika Smaza, Kinga Wilk, kapitan zespołu Anna Zapała i w bramce nieoceniona dla Jagiellonek Karolina Klabis. Kadry wojewódzkich, kadry małopolskich, gdzie właśnie Ola występowała w takiej fryzurze praktycznie w każdym meczu.
Zobaczmy, bo za chwilę może to być mocny początek dla drużyny Sportisu. Strzał na bramkę Klabis, jednak mocno
Gosia Bartosiewicz tutaj znalazła uznanie w oczach trenera Kroka, no i stąd też przesunięcie wyżej Oli Nieciąg, która no, gra bardzo dobrze defensywnie, aczkolwiek te jej walory ofensywne nie były do końca wykorzystywane.
się o dwunastej pomiędzy Czarnymi a S M S-em. S M S w pewnym momencie prowadzi już trzy do zera na boisku Czarnych. Uwaga, może o tym za chwilę, bo bardzo soczyste teraz uderzenie, no i coraz bliżej. Dośrodkowanie, przedziera się tam Wróbel, walczyła Ola Nieciąg, jeszcze piłka pod nogami Smazy. Mamy powtórne dośrodkowanie i zobaczmy, bramka! Tak jest, jeden do zera, Natalia Sitarz otwiera nam strzelanie w tym meczu. Bardzo dobre dośrodkowanie, taka druga piłka od Smazy, chwalonej już przez nas w tym spotkaniu. Ona zaliczy asystę, a Natalia Sitarz wpisuje się na listę strzelców. jeden do zera dla Jagiellonek.
Bardzo dobre dośrodkowanie tutaj Smazy. Przez chwilę miałam wrażenie, że nie do końca była pewna, co y, zrobić z tą piłką. Jej długie nogi, które Pokrzyżowały plany Sportisu i mamy jeden do zera.
Ale czy teraz Sportis za chwilę nie odpowie morderczą kontrą? Poprzeczka, coś niesamowitego! Doskonała szansa dla Aleksandry Witczak. Nie mamy wyniku remisowego, ależ odpowiedź Sportisu.
Zastanawiać, e, jak interweniować.
A wiemy też, że Maronda jest to zawodniczka, która nie ma mało do zaoferowania w ofensywie. Kolejna dynamiczna akcja w Wójcik, przepraszam. Mieliśmy potem strzał o linię ciąg. Widzą okazję ku temu zawodniczki Sportisu. Wywalczona teraz piłka przez Bartosiewicz. Sitarz w poszukiwaniu Derus na posterunku. Jednak w tej sytuacji Natalia Piątek nie, nie wykorzystała tej agresji napastniczka Sportisu. Teraz piłka wyekspediowana przez Bartosiewicz. No i czy to będzie szansa na szybką akcję dla Jagiellonek? Piłka cały czas w górze. Nie ma tutaj faulu, zdaniem pani arbiter Natalia Wróbel naciąga z kolejną akcją. Mamy kolejną żółtą kartkę. Tym razem Aleksandra Witczak musiała się...
Tutaj Sportis jest w bardzo dużym zagrożeniu.
Zapała, świetny był ten strzał. Jeszcze nie koniec okazji. Mamy bramkę! Weronika Wójcik wpisuje się na listę strzelczyń. Dwa do zera dla Jagiellonek. Świetnie się to wszystko układa dla drużyny Krzysztofa Kroka. Mówiliśmy o tym, że będzie zagrożenie po strzale Ani Zapały i tak się też wydarzyło.
Nie bezpośrednio z rzutu wolnego. Tutaj pomogła jej, jej koleżanka z prawej strony, Weronika Wójcik, i mamy dwa do zera i e, to jest e, do tej pory mecz Jagiellonek, bo wychodzi im to, e, co sobie myślę zamierzały tutaj e, i szczelna defensywa i właśnie te bramki, które wpadają. No jednak e, mamy już powiedzmy końcówkę pierwszej połowy, ale
Uwaga! Ależ po raz kolejny groźnie było jednak pod bramką Klabis, ale
e, do tego w defensywie.
Sitarz, uderzenie, zobaczmy, było bardzo niebezpiecznie. Jeszcze nie koniec. Dobre było to uderzenie Natalii Sitarz. Może zabrakło odrobinę mocy, ale precyzja była jak najbardziej na miejscu. Jagiellonki po tych stałych fragmentach gry. Zapała, zobaczymy. Ola Nieciąg doszła tam do strzału. Zabrakło chyba troszkę centymetrów, bo wywalczyła sobie tą pozycję w polu karnym.
Rozgrywać, szukać właśnie tych wolnych przestrzeni teraz.
No i świetne było to rozegranie właśnie Jagiellonek. Sitarz! Niewiele się pomyliła w tej sytuacji w defensywie. No jeśli tak będą szkolne błędy popełniać zawodniczki Sportisu, no to ciężko tutaj myśleć o jakichkolwiek zdobyczach punktowych.
Wójcik, dobre teraz wycofanie piłki do Zapały. Jeszcze nie koniec, Bartosiewicz.
Troszkę lepiej dołożyła tą nogę, to, e, no to Natalia Piątek wyciągałaby po raz trzeci raz piłkę z siatki.
Tak, no ona po prostu w odpowiedni sposób leciała do gości. Bartosiewicz, zobaczmy, bo niebezpiecznie właśnie po zagraniu Bartosiewicz, Klabis. Wracamy na drugą połowę spotkania pomiędzy A Z S Uniwersytet Jagielloński a drużyną Sportisu K K P Bydgoszcz. No i czy Sportis zacznie tam drugą połowę z wysokiego C strzał na bramkę Klabis. Klabis na raty z pomocą poprzeczki, ale ostatecznie obroniła ten strzał. Na pewno nie odpuści sobie tego spotkania. No i czy to będzie akcja, która to potwierdzi? Strzał na bramkę Klabis. No to była prawdziwa petarda puszczona przez Paulinę Oleksiak.
Wyjść z bardzo groźnym atakiem. Ale w tym momencie Ania Zapała sunie tutaj z Weroniką Wójcik po prawej stronie i będziemy mieć bardzo groźną sytuację.
Wójcik jest już w polu karnym. Dociera to piłka do Derus. Dobra interwencja Natalii Piątek.
Która jest zarówno bardzo dobrą zawodniczką w defensywie, jak i wprowadza bardzo dużo walorów w ofensywie swojego zespołu.
Ale Derus, zobaczmy, świetna akcja w jej wykonaniu. Nie wiem, czy Wróbel tam nie była na spalonym. Akcja trwa, Natalia Wróbel. Piłka w poszukiwaniu Nieciąg jeszcze zgarnia to wszystko. Drużyna Jagiellonek, ależ to była doskonała szansa dla Natalii Wróbel.
W sytuacji strzeleckiej tutaj na siedemnastym metrze, osiemnastym, a szukała jeszcze Natalii Wróbel, gdzie ona miała bardzo dużo zawodniczek w czarnych trykotach koło siebie.
O, ale świetne teraz przejęcie piłki przez Sitarz i mamy trzy do zera! Doskonała akcja Natalii Sitarz i ona ma już na swoim koncie dublety w tym spotkaniu. No tak Sportis nie odrobi strat.
No i fantastyczne zachowanie Natalii też już pomijam bardzo dobre przejęcie tutaj Natalii przed tą bramką, ale ona po prostu wiedziała, ona chciała tam trafić, chciała tam strzelić, widziała, jak ustawiona jest Natalia Piątek i po prostu oddała precyzyjny, mocny strzał i ma już niestety nie kontaktowej, ale tej pierwszej, którą pozwoli, która pozwoli zawodniczkom uwierzyć w to, że tutaj, no i tutaj też było bardzo, dwie napastniczki w U J tego już dawno, dawno nie było.
Wójcik do spółki właśnie z Binkowską teraz odzyskują piłkę. Jesteśmy już w polu karnym Sportisu. Wycofanie do Wróbel, poprzeczka, jeszcze nie koniec!
No i to było! Jagiellonki są teraz w swoim żywiole, ale czy nie nadzieją się na kontrę? Aleksandra Stasiak ma trochę miejsca przed sobą, jesteśmy już w pole karnym. Jagiellonek, zobaczmy, jeszcze nie koniec tej akcji, słupek, coś niesamowitego, ależ miał Sportis okazję, jeszcze strzał, kolejna interwencja, Klabis nie ma bramki, ale Sportis no mógł tutaj wrócić do gry po tej bramce, a Jagiellonki wracają z dalekiej podróży.
Tak, jeżeli e, takich sytuacji e, bydgoszczanki nie będą wykorzystywać, to tutaj już e, no, są bardzo, bardzo małe szanse, albo że no, muszą tutaj e, troszeczkę e, powalczyć, ale te, ta, ta walka jest no, niestety troszeczkę spóźniona.
No i zobaczmy, dużo teraz miejsca mają Wójcik z Zapałą. Wójcik, mamy już ją w polu karnym, po podanie nie dociera jednak do Aleksandry Nieć.
Trochę mało wiary e, w zespole gości, że tutaj ten wynik może ulec zmianie. Bardzo brutalne wejście teraz Weroniki Andrzejewskiej
No i jeszcze mamy kartkę.
i oglądnie żółty kartonik i będzie to, a tylko nie dla tej zawodniczki.
Tylko że żółtą kartkę, tak, żółtą kartkę otrzymała Weronika Helińska, może za dyskusję z panią sędzią. I mamy drugi żółty kartonik również dla Weroniki Andrzejewskiej, a więc no troszkę chyba wykrakałem tą czerwoną.
Adam Góral za komentarze po tej czerwonej kartce dostał też żółty kartonik.
Ale tutaj nie ma się co dziwić, no co z tego, że piłka była w... trafiona, skoro taki olbrzymi impet był podczas tej interwencji.
I dalej będą no, prezentować się tak jak do tej pory.
No ciężko sobie wyobrazić taki scenariusz. Trzybramkowa przewaga, grają o jedną więcej, ależ teraz to było kąśliwe uderzenie.
Jest jak, jak tlen.
Koniec tymczasem spotkania w Krakowie. Zasłużone, pewne zwycięstwo w wykonaniu Jagiellonek. No cóż, cóż tu więcej powiedzieć. Była skuteczność, była dobra gra i jest, są zasłużone trzy punkty, coś czego Jagiellonkom bardzo ostatnio brakowało.